Nie wiem jak wy, ale ja osobiście uwielbiam przeglądać rankingi zaufania Polaków do polityków. Od kiedy w tym rankingu góruje, króluje, dominuje Radosław Sikorski, to mnie osobiście szlag trafia, że Sikorski nie jest dzisiaj prezydentem. Mógł być prezydentem, gdyby nie bierne, mierne i krety wojenki w Koalicji Obywatelskiej. Ale ten sam ranking, o którym wam w tej chwili mówię, pokazuje także, że Sikorski, mimo iż jest pierwszy, to ma silną reprezentację, bo zaraz za nim jest Nawrocki, to jest normalne, ale później jest Trzaskowski i jest Tusk. Natomiast to, co mnie najbardziej zastanawia w całym tym rankingu, czy to nie jest czasem gwóźdź do trumny Szymona Hołowni? Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj, a dzięki temu jutro dowiesz się, dlaczego uważam, że Szymon Hołownia powinien po prostu powiedzieć: dobra, odchodzę, nie wiem, idę na szefa jakiejś tam spółki, cokolwiek. Powinien podpisać kwity, zamknąć partię i pójść w drugą stronę, dlatego że ponad trzydzieści procent, to jest największy wynik w skali całego badania, trzydzieści procent ma w co się dzieje z Szymonem Hołownią i jego partią. To już nawet nie chodzi o to, że tylko dwadzieścia procent mu ufa bądź trochę ufa. To nawet nie chodzi o to, że tam te kilkadziesiąt procent mu kompletnie nie ufa, a jeden procent go nie rozpoznaje. To jest trzydzieści procent Polaków, które ma dosłownie gdzieś, co się będzie działo z Szymonem Hołownią. Czy w takim wypadku jest w tej chwili w Polsce przestrzeń do tego, aby założyć, otworzyć albo zmodernizować jakąś partię, która będzie dumną partią, bo Polakom jest z czego być zadowolonym. Będzie partią, która będzie służyła Polakom, a nie wykorzystywała Polaków. Jeżeli tak jest, napisz mi to w komentarzu, bo jestem tego ciekawy.